E, witajcie, drodzy widzowie, gdybym takich e, na pewno miał, bo nie mam.
Mm.
Dzisiaj będziemy się wspinać.
No.
Wszyscy gotowi, wszyscy, wszyscy, wszyscy wszystko mają wodę.
No, na Mount Everest.
Siemanko.
Siema. Wszyscy wszystko mają picie, woda.
Tak.
Tak?
E,
Ta.
No to dobrze.
Ta.
tak, mam.
Dobra, git. No to co? Wio.
Kurde, będzie ciężko.
Nie ma, nie ma, że ciężko. Zawaliłem w żelandor, dobra.
Ale co, po kolei? Ale co, po kolei?
O Boże, Chryste Panie. Za daleko.
Dobra, po kolei może.
Ty, ja też zaraz. O!
<laughs> A co to się stanęło?
Coś, co się stało?
Widziałeś, jak odfrunął?
Z Foxylem?
Widziałeś, jak odfrunął?
A co zrobił?
<laughs> Tutaj były tak ze ściany.
Ej, najgorsze. Tutaj mi checkpointu nie zalicza.
Co?
No skoro tutaj jesteś, no to zaliczę.
Sprawdzę jeszcze raz.
Aha. Aha, on nie ma moda.
Działa ci?
Tak, już jestem.
To masz moda?
E, nie, tam są flagi z checkpointami.
Ma moda.
Klikniesz czerwoną flagę, no to cię tepa tutaj.
Tak?
A, no tak.
<laughs> No tak, Sherlocku.
Ej, no to chyba, że tak, to nie muszę oszukiwać.
<laughs> Szanuję ludzi, którzy tak się wspinają zawodowo.
Mm.
Ja, ja patrzę na tą stronę.
Jejku. Ja patrzę góra.
He?
E. Aha, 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 okej,
<coughs> Ja pierdzielę.
A, do, ty do tyłu.
aha, okej.
Do tyłu.
Ale jak to teraz?
Chyba. Do...
Ty, ja się tu normalnie...
Czekajcie, bo ja tu... O, czekaj. E.
Będę kaszlał, więc no.
Be, no, będziesz kaszlał. To, to się wytnie.
Coughing my lungs.
To się wytnie, spokojnie. O ty cheaterze.
Co, kto?
Czemu?
Co?
Jak tyś tu wskoczył?
Uś.
Da się.
Prawie, prawie, że puściłem.
Foxel, te, Foxel też y, tutaj wszedł, tylko że spadł.
Ja tam normalnie wszedłem na nogach.
No to jest niewykonalne.
Co tam do tyłu się dostać? Czekaj, zaraz spróbuję ja też.
<laughs> To jest niemożliwe. Chryste Panie.
Wyżej chyba trzeba.
Ale moja, moje ręce nie da się...
A, nie, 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 nie. Nie, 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 tu nie chyba.
Chyba.
Z tego, co mi się wydaje, to nie.
No to jak?
No to jak trzeba, no?
Nie, no to tam. Nie, no do góry, no tak.
A to, a czy...
Tędy. Ewidentnie tędy.
A może i
Tak? Mo, być może, czekajcie.
Jak? Chryste Panie, no.
No nie dosięgnę.
Nie da się dosięgnąć.
A jakby tam skoczyć?
Nie, nie da się skoczyć.
Tak, tak, do góry. No, jest do góry.
Ech. Jezu, i co teraz?
Yy, o, <laughs> z rozpędu! O nie! <laughs>
O Boże. O Jezu.
Czy w dół?
O Chryste Panie.
A, w dół, tak?
O Matko, za jakie grzechy.
Kurde, no, nie mogę.
Jo!
Ty mnie wy, wy, wy. No i oni...
No nie. Wunzu, znowu ci się mikrofon popierdolił.
No, tak.
<laughs>
Powiedz coś.
Znowu jestem hostem?
Unlucky.
Unluku.
A, cześć, cześć Uber.
Mm, dobra, jesteś już, tak? Siema.
No, olał cię.
No, no ty fajnie masz akurat, nie? No bo tam są jakieś dwie areny.
No.
Tam jest arena chyba pięćdziesiąt jeden, o ile dobrze pamiętam z nazwy. Bo mogę się mylić troszeczkę.
Czekaj, ja muszę na chwilę ściągnąć gogle, bo...
Ale tam mają bardzo fajną arenę, bo widziałem mnóstwo filmików, tam są te turnieje, Mistrzostwa Polski i tak dalej, i tak dalej.
Mm.
Także no, zazdroszczę ci troszeczkę.
A. <laughs>
Czego?
E, bo on ma mniej więcej pięćdziesiąt kilometrów.
Ej.
Patrzyłem, ile ma siana.
Ja sobie muszę zrobić cyk.
I o dziwo niby mnie stać byłoby na full body, ale kurwa mać.
No sześć, sześć, z tego, z tego co ja ogarniałem, to sześć stówek za jedną sztukę razy trzy.
Ale po co to komu, nie?
No żeby na przykład tańczyć.
Żeby jerpować.
Żeby po prostu mieć nogi, kurwa, grzać.
<laughs> Żeby, żeby można było
Żeby po prostu wydać pieniądze.
Żeby, żeby...
komuś wykurwić kopa na przykład.
O, dokładnie, dokładnie.
Ktoś się wkurwia i masz takie, ej, co frajerze, i mówię kurwa Spartę na ryj.
Ja to, to jest za pierwszym razem, jak ktoś się mnie... Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Jak
Żeby komuś robić I
I
ktoś się mnie na
R P.
chłopiec pozamiatany.
początku zapyta po co? Żeby high kicka komuś zajebać.
Nie, zrozumiałem, żeby, że, cicho.
High kicka low kickiem.
Żeby robić komuś I R P.
Tam są drzwi. Tam są drzwi.
Dobra.
Ile kurwa płacisz za udostępnienie mojego jakże rozpowa- za, kurwa, rozpoznawalnego wizerunku?
Ty, rozpoznawalny. Gdzie?
No kurwa, na całym V R czacie, byku.
No, bo idę się umyć.
You, you, you.
My day be so fine.
Myju, myju.
Then boom.
Kurwa mać.
I kill somebody.
Tak, boy.
Paweł drugi gwałcił małe dzieci.
Ambo.
Uuu.
You shouldn't say that.
Spokojnie.
Co? Przepraszam, poniosło mnie.
Co?
Przepraszam.
Spokojnie, nikomu nie powiemy.
Gorzej niż Meksyk. W Meksyku chociaż można ten. <laughs> Albo dobra, nie będę tego mówił. To można.
Mów.
Nie, nie mów tego. Nie mów tego.
Say it, say it.
Nie.
Nie mów tego.
Powiedz.
Nie mów tego, japa.
Mów.
Japa, nie mów tego.
No kurwa, zaciekawiłeś mnie.
Nie mów tego, japa.
To teraz y, idź sobie tam, nie wiem, pozwiedzaj mapę, a ty powiedz.
Japa, nie mów tego.
Kill somebody.
A wiesz, a wiesz czym się, wiesz czym się różni penis od szpinaku?
You. You.
<laughs> No. Dajesz.
Jedno i drugie można dziecku na siłę wpychać.
O.
Ja pierdolę. Dlaczego?
Ty.
Za co?
A ja mam, ja mam takie, ja mam taką mm, zagadkę logiczną. Kto chce usłyszeć, kto chce odpowiedzieć na zagadkę logiczną?
Ja chcę.
Dobra.
Ja chcę.
Odpowiedzieć? Nie wiem, ale usłyszeć mogę.
No to tak. Y, masz dwie odpowiedzi. Możesz odpowiedzieć tylko raz i możesz odpowiedzieć tylko raz na tak, raz na nie.
Ja to znam, to nie będzie dobre.
Mam dwie... Czekaj, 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 jeszcze raz.
I musisz...
Mam dwie odpowiedzi.
Mo- możesz odpowiedzieć... Ma, zadam ci dwa pytania i możesz odpowiedzieć y, na, raz na tak, a raz na nie.
Aha, dobra, no.
Jak łapy złożył jebany.
Nie możesz dwa razy tak, albo dwa razy nie.
I więc musisz prze...
Rozumiem, nie, dobra, dobra, zrozumiałem.
Więc musisz przemyśleć to, co, na co będziesz odpowiadał. Więc tak. Ruchałeś kiedyś psa?
Powiedział grube. Nie?
A pies ciebie? <laughs>
I tak na jedno czy na drugie wychodzi źle. <laughs> Źle o tobie wychodzi czy na jedno, czy na drugie.
Nie do, nie do końca.
Te, te, tak źle i tak
Jakie,
No ale
niedobrze.
czekaj, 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 czekaj.
kurwa, wiesz.
Ci, ci, ci. Jakie było drugie pytanie jeszcze raz?
A pies ciebie.
Liczy się, no, liczy się nogawka?
Liczy się nogawka. Ej, w sumie? Ej, to jest, nie jest głupie, co on powiedział. Tak.
Jestem, jestem mądry.
To nie jest głupie.
Nice.
Nie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Kurwa, raz ci się zdarzyło.
Dobrze to mi.
U mojej ciotki był taki napalony pies. Maltańczyk.
No widzisz. Nie, to dobrze, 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 dobrze,
E, powiem ci tak.
Blendera.
dobrze.
Powiem ci tak. E, psy to ruchają wszystko. E, pluszaki, nogawki, małe dzieci. Co tam jeszcze?
Duże dzieci.
<laughs> Duże dzieci, tak.
Duże dzieci.
Współ, współczuję ci.
Trauma. Się śmieje, kurwa. Kurwa, dwudziesta trzecia.
Bo przy, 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 przyjemnie.
Opierdzieliłbym coś tak na szybko. Jakiś jogurcik może,
Przynieś
Zupkę chińską?
albo...
najlepszy jogurcik to jest
Też biedacki polski ramen bym sobie zrobił znowu, <laughs> ale nie mam.
Bana... Bananek.
Uber.
Banan.
Najlepszy.
Ej, w sumie mam... Ba Ty, banana sobie ojebie, no.
Że...
To jest dobry pomysł.
Uber.
Uważaj, żeby cię te banany nie zaatakowały przypadkiem.
E, to
Kurwa, nie odgryzł ci tam czego.
chcesz coś przegryźć, tak? Albo coś wypić. E, masz blender?
No. Mam blender.
E,
Ale stary, nie tego.
Ale jestem kurwa leniwy i mi się nie chce w nocy nic robić.
Stary, jest za piętnaście północ.
cicho. Masz banany?
Wczesna godzina.
No mam.
Masz mleko?
A masz przed... A masz przedtreningówkę?
Mam.
Masz cukier puder?
<laughs> Pewnie. No mam.
Ma, masz, masz trochę jakiegoś serka waniliowego albo coś w tym stylu?
Cukier puder.
Nie, ale mam kurwa montę.
Masz sola?
<laughs>
Wrzuć wszystko do michy i wymieszaj.
O.
Mam.
Zmiksowałeś chleb w blenderze?
Bez kitu pół lodówki wpierdolił.
No, chleb. Chleb bananowy zmiksowałem, tak.
<laughs> Szynkę, banana, kurwa, mleko.
Zalewasz do tortownicy, znaczy do gofrownicy.
Gofra bym zjadł z czekoladą.
No to sobie zrób, co za problem.
No kurwa, z czym se zrobię? Nawet ani nie mam gofrownicy, ani kurwa nie umiem ciasta na gofry robić.
Ja jakbym wiedział, jak to się nazywa, to mogę wkleić.
I zdobyli kurwa ten klasztor benedyktynów.
Jak to się nazywa?
A ja sprawdzę, czy działa.
I zdobyli kurwa ten klasztor benedyktynów.
No dobra, wierzę ci.
No ja myślę.
<laughs> Że go sobie... Ale nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Ja myślę.
Przedłużyć sobie. Mam cztery metry, mam za mało, nie, dos nie dosięgam do łóżka.
E, kup sobie wireless adapter.
A tak bym się kurwa jebnął.
Kup sobie wireless adapter, będziesz grał bez kabla.
Czy myślisz, że ja wydam tysiąc pięćset złotych na kurwa adapter bezprzewodowy?
Aż tyle to kosztuje?
No.
Wyglądasz mi na bogatego gościa, więc...
Kurwa.
Ta, bogaty.
<laughs>
Kurwa, jakbym był bogaty, to bym nie, nie, nie zapierdalał teraz w Oculusie.
Fakt.
Ja jestem... Ja mam H T C Vive'a, ja jestem bogaty.
Jakby jedyne, co jest fajnego w tym Vive'ie, to stacje bazowe.
Nie jesteś.
Cicho, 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 cicho.
<laughs>
Nie jesteś.
Jestem cicho.
Nie jesteś.
On nie jest.
Jakby naprawdę.
A co on ma?
Nie wiem.
Nie, on jest bogaty, on, on wpieprza Monte, gościu. Przecież to droga rzecz jest.
Co ty kurwa, obgadujesz mnie chuju, bo cię nie wypierdam, to pierdolę, bo tylko muszę nogę wpierdolić.
Nie, on, on Actimela.
Monte dodał, Monte, Monte dodał mu siły.
Kurwa. Po co ci full body?
Tyłek.
Możesz, możesz zrobić tak.
Nikt ci nie zabroni. O, bonjour.
Nie, nie, niepokoi mnie, że jesteś tak blisko mnie.
Czekaj. Nie, na odwrót. Możesz zrobić tak.
Ale bas.
On, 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 on beatboxuje.
Nie, kanał mi zdejmą, przestań.
Shake that booty.
To niepokoi mnie, że on jest tak blisko mnie.
A tam. Nie udawaj, że ci to przeszkadza.
No masz prywatny taniec.
Wolę być po tej stronie.
<laughs>
Jeszcze gorzej.
Już, już nie bądź taki delikataśny.
A no dobra. Pokaż, co tam masz.
Delikutaśny. Jaka słodycz wypłynęła właśnie. <laughs> Ja
Ja.
O czym?
Delikutaśny.